Cześć! Na początku chcieliśmy się Wam pochwalić, słuchajcie, bo wczoraj w lokalnej gazecie ukazał się wywiad z nami. Dorenda go Wam wieczorkiem, jak już będzie w domu, to przetłumaczy. Pokażę go Wam, bo on jest w dwóch wersjach. Jest w wersji papierowej, takiej zwykłej jak gazeta, ale ta gazeta też ma wersję internetową, także Wam zalinkuję i zrobię Wam tłumaczenie. Tam jest niedużo napisane, w każdym razie jak już coś takiego powstało, no to warto się przed Wami pochwalić. Natomiast słuchajcie, co do zbierania, to jak widzicie jesteśmy teraz dość wysoko i zbieramy w koronach drzew. Wcześniej była ekipa, która zrobiła gruszki na dole i nam została, jakby, wyobraźcie sobie połowę drzew, czyli nam została ta połowa górnej części drzew, bo z tamtej strony jechał przed chwilą traktorek i tam były, my jesteśmy tu w dwójkę, tam były 4 osoby i pracowali po dwóch stronach. Także dużo już zebrali i nam zostają na przykład takie kawałki. Słuchajcie, ile jesteśmy w stanie zebrać, jeśli robimy coś takiego jak teraz, czyli tak naprawdę więcej jeździmy, mniej zbieramy, cały czas trzeba się przestawiać, to mniej więcej od 6 do 8 takich kontenerów dziennie zbieramy, to znaczy do godziny 17, dotąd dokąd jest Dorenda, bo potem ja zostaję wczoraj na przykład do 20:30, z kim innym pracowałem, więc jeszcze parę takich kontenerów zbierzemy. Tutaj się mieści około 400 kilo gruszek. Co do gruszek, nie wszystko trzeba zbierać. Bywają gruszki uszkodzone. Widzicie, na przykład tutaj jest przykład. W nich żyją takie robaczki. Te robaczki znacie też z Polski. Nie pamiętam, jak one się nazywają, a to jak się nazywają?
Ijsselbode.
Pisybet. Więc takie gruszki po prostu wywalamy. Kiedy są gruszki uszkodzone? Nieraz po prostu tu jest na przykład tu są wszystkie ładne, ale bywa, że gruszka jest w takim miejscu, że jak jest na wietrze, to się na przykład ociera o jakiś kawałek wystającej gałęzi, po prostu robi się dziurka. O, na przykład zobaczcie tutaj, jak ta gruszka jest ułożona. Ona prawdopodobnie tak spadła, tutaj była przygniatana i tutaj się już zrobiła dziura, zaczęły gnić. Są tam jakieś mrówki czy coś w tym stylu. I często w takich już zgniłych żyją osy. Słuchajcie, te gruszki jeszcze nie są dojrzałe. My je zbieramy jako zielone. One będą myte i pójdą do chłodni i pójdą do sklepów. I tak naprawdę będą dojrzewać u Was na stołach. To znaczy, jak je kupicie, one prawdopodobnie powinny być jeszcze twarde, żeby spokojnie dojrzały w domach. Natomiast z tej strony są inne gruszki. Jak one się nazywają, tego nie wiem.
Hissen chyba.
To jest jakaś, słuchajcie, to jest jakaś holenderska odmiana.
Tak.
I je będziemy zbierać za 2 tygodnie. Ale chyba też...
I to jest odmiana, która nie jest do jedzenia tak po prostu, tylko trzeba je gotować.
O.
Tak bardzo długo, wtedy robią się całe czerwone i słodkie i to też jest bardzo smaczne. Jeśli dobrze pamiętam, że to jest ta rasa.
Słuchajcie, zaraz jedziemy na przerwę. My tak naprawdę nagrywamy w tych czasach takich, że mamy przerwę czy coś w tym stylu. Nie nagrywamy w czasie pracy, teraz po prostu pokazujemy, jak to robimy. Natomiast nasz dzień wygląda tak, że zaczynamy od 7, o 10 jest pierwsza przerwa, później jest przerwa 15-minutowa pierwsza, potem jest przerwa półgodzinna o godzinie
Pół do pierwszej.
12:30 do 13 i potem jest 15-minutowa od 15:30 do 15:45. Później do 17 pracuje Dorenda, a ja zostaję dłużej i mamy półgodzinną przerwę obiadową o godzinie 18. Obiad jest tutaj na miejscu i od 18:30 około zaczynamy pracę 20, 20:30 tak naprawdę do zmroku. Więc tak to wygląda, tych godzin można zrobić. Wczoraj miałem chyba 13 godzin przepracowanych, w zasadzie od rana, od świtu jeszcze jest taki półmrok do momentu, że już nie widać aż gdzie się zbiera, bo już gruszek nie widać na drzewie. Taki malutki monolog dla was, pa.
No, miałam wam pokazać ten artykuł w gazecie. Na pewno on się ukazał, to już wiedziałam, bo różni koledzy o tym wspominali, że jesteśmy w gazecie i fajnie, czy już to widziałam. Ja tego nie widziałam, bo ta gazeta w różne dni, w różnych miejscach się dostarcza. Niektórzy wczoraj ją dostali, a jak wracałam do domu, no to u nas też była. To jest ta ijsselbode, 15 tysięcy egzemplarzy. Więc wszyscy nas zobaczą. No, oczywiście nie wszyscy czytają, ale jednak. I tutaj na stronie 12 jesteśmy. Więc powiem wam o co chodzi. A w ogóle, jak nie oglądaliście vlog parę dni temu, gdzie o tym opowiadaliśmy, to tak było po prostu, że w niedzielę poszliśmy na spacer i zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie kiedyś stał wiatrak. No i coś tam nagraliśmy o tym wiatraku, jak to działa, jak on pompował wodę z polderu do rzeki i tak dalej. I tam siedziała taka pani z dwójką dzieci i to wszystko widziała. I jak skończyliśmy, to no to zaczęła mnie wypytywać, co tam nagraliśmy, co to jest za język, to skąd jesteśmy, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy i tak dalej. I na końcu powiedziała, że jest z gazety, że mogłaby coś napisać o nas w gazecie i wspominać tam o naszym kanale na YouTube. To oczywiście powiedzieliśmy, że bardzo chętnie, bo może będzie więcej holenderskich widzów. Byłoby fajnie. Więc w związku z tym też zaraz nagram jeszcze jeden filmik, który będzie po holendersku.
Jak chcecie słyszeć, jak ja brzmię po holendersku, to jak najbardziej oczywiście możecie oglądać. Niektórzy kiedyś w komentarzach o tym pytali, prosili, żebym coś nagrała po holendersku. Teraz macie szansę to zobaczyć, usłyszeć. Ale tak naprawdę nic ciekawego dla was tam nie będzie, dla was, którzy cały czas nas śledzą. Po prostu opowiem coś, co to za kanał mamy, jak mogą znaleźć te filmiki, które mają napisy i tak dalej. Więc to dla was nieważne. W każdym razie, jak zobaczycie takie filmiki, nic nie zrozumiecie, to wiecie, o co chodzi. No i ten artykuł w gazecie postaram się przetłumaczyć. Nazywa się Jabłka i gruszki dla Dorendy Snijders z Montfort. Na chwilę wróciła z Krakowa. Pracuje, żeby sfinansować remont domu. Dorenda Snijders z Montfort już od 10 lat mieszka w Polsce. W tym lecie razem z polskim chłopakiem Maćkiem Siudmak wróciła do Montfort, żeby zbierać jabłka i gruszki. Dopiero prawie 1,5 roku mieszkamy w Krakowie i jesteśmy w środku remontu domu, opowiada. Para bardzo lubi podróżować i robi o tym vlogi na YouTube. Kanał się nazywa Following Our Noses po angielsku, śmieje się Dorenda. Robią te vlogi już dla ponad 5000 subskrybentów. W biegłym polskim Dorenda opowiada tym subskrybentom, jak działa holenderski polder. Nie mamy dużo czasu, żeby montować te filmiki, dlatego czasem to trochę trwa, zanim będzie w internecie. Często też dajemy napisy. W zeszłej niedzieli para zrobiła vlog o holenderskim polderze koło byłego wiatraku Hoekse Molen, tak się nazywa. To przede wszystkim fajny sposób spędzenia wolnego czasu, bo niedziela to dla nich jedyny wolny dzień. Często wtedy gdzieś wychodzimy, ale nie zawsze, bo czasem chcemy po prostu odpoczywać.
A między tymi wszystkimi rzeczami oczywiście pracują. Nie, pracują. Oczywiście, żeby żyć i żeby trochę dodać kasę do budżetu. W tej chwili więc u hodowcę owoców w Montfort. Dorenda poznała swojego chłopaka na jednej z podróży. Podróża rowerowa z Polski do Azji Centralnej. Że zamieszka w Polsce, tego nie planowała. Tak po prostu wyszło. Pracowała tam wolontariuszem, ale w tej chwili skupia się na remont domu. Spodziewa się, że do października będzie w Montfort, póki trwają zbiory. A potem wrócą do Krakowa. No, taki sympatyczny, krótki artykuł o nas, więc mam nadzieję, że <laughs> pojawi się trochę więcej Holendrów. No, myślę, że tego gadania na dzisiaj wystarczy. Dla zainteresowanych zamieszczam link do tego artykułu na stronie gazety w internecie, żeby można było poczytać po holendersku, jak ktoś zna albo chce się nauczyć. I to wszystko. Jutro będzie, zobaczymy się znów. Pa, pa! Miłego wieczoru!